Witaj. Cieszę się, że chcesz stanąć dzisiaj razem ze mną w obecności Stwórcy i podziękować Mu za to dobro, którym nas obdarza. Zacznijmy od głębokiego wdechu, rozluźnienia dłoni, od łagodnego zamknięcia oczu i przyjęcia takiej pozycji ciała, która pomoże Ci się modlić. Niech będzie to pozycja, która wyraża gotowość na spotkanie z dobrym Bogiem, na spotkanie z przyjacielem, któremu zależy na tym, by spędzić z Tobą trochę czasu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Na początku tej modlitwy, tak samo jak wczoraj, możesz powiedzieć Bogu: oto jestem. Oto jesteś. Dobrze, że jesteś. Boże, Ty jesteś moim Stwórcą. Ty nieustannie podtrzymujesz mnie w istnieniu. Twój duch mnie ożywia i kieruje mnie ku Tobie. Chcę, żeby moje wnętrze było teraz przestrzenią działania Twojego ducha. Teraz, podobnie jak wczoraj, możesz wykonać gest, którym wyrazisz otwartość na Boże działanie i pragnienie powierzenia się Jemu. Może to być gest otwartych dłoni albo uniesione czoło z twarzą zwróconą ku niebu. Możesz pomodlić się tymi słowami. Boże, oto jestem. Boże, działaj we mnie tak, jak Ty sam chcesz.
Boże, wierzę, że Ty jesteś we mnie źródłem życia, źródłem wszelkiego dobra i wszelkich dobrych pragnień. Teraz zapraszam Cię do tego, abyś zwrócił, zwróciła uwagę na Twoje ciało i na jego odczucia. Zacznij od skupienia uwagi na oddechu, na tym, jak rytmicznie unosi się i opada Twoja klatka piersiowa i Twoja przepona. Nie staraj się kontrolować oddechu, ale po prostu go zauważ. Twoje płuca wypełnia powietrze bogate w życiodajny tlen. Czy śpisz, czy czuwasz, to nieustannie się dzieje. Twój Stwórca obdarzył Twoje ciało odruchami, które nieustannie podtrzymują Cię przy życiu. Jeżeli chcesz, możesz podziękować Bogu za życie Twojego ciała. Twoje ciało do życia potrzebuje również codziennego pokarmu i wody. Potrzebuje także snu i ruchu. Gdy byliśmy niemowlętami, o zaspokojenie tych potrzeb troszczyli się nasi rodzice. Dziś potrafimy sami o siebie zadbać, wyrażając tę samą intencję rodzicielskiej, macierzyńskiej troski. Możesz teraz podziękować sobie za każdą prostą potrzebę, o którą udało ci się dziś zatroszczyć.
Możesz też podziękować Bogu za Jego macierzyńską troskę o ciebie, za Jego życzliwość, która zachęca cię do troszczenia się o własne życie. Dobry Bóg wyraża swoją życzliwość wobec nas również przez to, że wzbudza tę życzliwość w sercach innych ludzi. Możesz podziękować Bogu za każdą osobę, która okazała ci dziś akceptację, z którą udało ci się dziś dogadać, albo która po prostu obdarzyła cię swoją obecnością i swoim uśmiechem. Bożą dobroć możemy również odkrywać w harmonii, w porządku, w pięknie, które odkrywamy w świecie i w tym, które sami tworzymy. Podziękuj teraz Bogu za te przestrzenie harmonii i piękna, które dzisiaj dawały Ci smak i ukojenie.
Boża miłość to przestrzeń, w której możemy być sobą. W spotkaniu z Jego miłością znika wszelkie udawanie, znikają maski i sztywne role. Jeżeli czujesz, że udało ci się dzisiaj choćby przez chwilę być w tej przestrzeni, podziękuj Bogu za to. Podziękuj za każde szczerze wyrażone uczucie, a także za wszystkie gesty i czyny zgodne z Twoimi wartościami, z tym, co cenisz i w co wierzysz. Na koniec powierz Bogu Twoje pragnienie trwania w Jego obecności, nieustannego odnajdowania się w przestrzeni Jego miłości i bycia sobą w relacji z Nim. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.